A w siedzibie Truskolaskiego, jak widzicie, w pałacyku gościnnym flaga unijna większa prawie niż flaga polska. Taki to z tego człowieka jest patriota. Zobaczymy, czy pałac dalej w rozsypce. No niestety. Dalej się wali się. Białystok w ruinie. To, że to pisze Urząd Cywilny, to zmyła, bo najważniejszą funkcją obecnie jest kancelaria prezydenta miasta, proszę was. I kancelaria prezydenta się sypie. Także Białystok w ruinie.